Dobry wieczór, witajcie, tu Iwona. Zapraszam na 30., ostatni odcinek Całego życia z wariatami. Obierałam ziemniaki, gdy ktoś zadzwonił do drzwi. Igi nie było w domu, a Rafcio z Sebastianem siedzieli przy komputerze. Poszłam otworzyć drzwi. Cześć, Baśka! Krzyknął Adam, kiedy otworzyłam. Niespodzianka! Kuzyn wpadł do mieszkania, wyściskał mnie, nie zważając na moje brudne ręce, rzucił kurtkę na podłogę, ściągnął buty, które wylądowały w kącie pod drzwiami i pobiegł do toalety. Pozbierałam jego porozrzucane rzeczy i odłożyłam je w taki sposób, aby nikt się o nie nie potknął. Adam zazwyczaj wpadał jak burza, bez zapowiedzi, choć niekoniecznie mi się to podobało. Jednak sugestie, aby uprzedzał o swoich wizytach, pozostawały niezauważone. Stwierdził, że zje z nami obiad, ale na noc nie zostanie. Po czym obszedł całe mieszkanie, obejrzał zmiany, jakie zaszły od jego ostatniej wizyty, pomacał krzesła i poduszki. Myszkując po domu, cały czas komentował lub wykrzykiwał w moim kierunku pytania, na które nie nadążałam odpowiadać. Rafał gra w szkolnej drużynie internetowej, powiedziałam, bo chciałam szybko przygotować posiłek, a Adam skutecznie mi to utrudniał. Dziś rozgrywają jakąś bitwę online. Może idź pokibicuj im trochę. Ja w tym czasie zrobię obiad. Pewnie, już idę. Adam przesiedział kilkadziesiąt minut za plecami Rafała, obserwując, jak chłopcy grają. Co chwilę słyszałam jego pytania o szczegóły gry. Rafcio odpowiadał uprzejmie, ale wujek, którego wiedza o grach komputerowych była na poziomie zerowym, tak naprawdę tylko mu przeszkadzał. Obiad chłopcy zjedli u Rafała w pokoju, bo Adam wymęczył ich już dostatecznie podczas turnieju, po czym poszli do Sebastiana, bo, jak to ujął mój syn, tam była atmosfera grania. Przed wyjściem Rafał zajrzał do pokoju, aby pożegnać się z wujkiem. Adam uścisnął mu dłoń i zapytał. Chłopie, a nie wiesz przypadkiem, kto tu wywozi śmieci? Albo gdzie macie oczyszczalnię ścieków? To by mnie bardzo interesowało. Może jednak zostanę do jutra, to pogadamy sobie wieczorem na te tematy. Mina Rafcia była bezcenna, gdy wybiegał z mieszkania. Zupełnie jakby chciał krzyknąć ratunku. Zaś Adam po przemyśleniu swojej sytuacji postanowił jednak wrócić do domu i po obiedzie pożegnał się. Wówczas nastała cisza. Rafcio wrócił od Sebastiana dość szybko. W ogóle nie zwrócił uwagi na nieobecność wujka Adama. Mamo, jechaliśmy z Sebą windą z parkingowym, powiedział szybko. No i? Zaniepokoiłam się. I ubawiliśmy się. Jak to ubawiliśmy? Co wy zrobiliście? Oj, nic, mamo, powiedział Rafał zbolałym głosem. Było śmiesznie. Czyli?
My jechaliśmy na dół, on wsiadł na swoim piętrze. No i my się śmialiśmy, a on myślał, że z niego. Więc odwrócił się do nas i pyta. Co, co, o co chodzi? A wy co na to? A my, że nic. To on, że ma nas na widelcu i naśle na nas służby. Wtedy wysiedliśmy z windy i zaczęliśmy się jeszcze głośniej śmiać. <laughs> I ja też parsknęłam głośno śmiechem. Iga przyszła chwilę potem. Jak było w szkole? Spoko. A co tam u Beaty? Też spoko. Gadałam z ukochaną sąsiadką. Ty też? Zapytałam. A co była u nas? Iga już węszyła jakąś nową aferę. Nie, Rafcio spotkał pan parkingowego, wyjaśniłam. To parkingowy przerzucił się ze mnie na mojego brata? Super! Oj, mów, co tam wymyśliła sąsiadka. Niecierpliwiłam się. Znowu miała pretensje, że ktoś jej obrzucił drzwi jajkami i to na pewno koledzy Rafała. To ja grzecznie zapytałam, czy białe myszki też widzi. Iga, oszalałaś, znowu będzie przyłazić albo stukać w rury od kaloryferów. Wiesz, że to jej metoda na hałas. Robić hałas innym. Ale gdy się odwróciłam, nie mogłam ukryć uśmiechu. Zuch dziewczyna. Na paranoję odpowiada ignorancją. Położyłam się wreszcie, ale nie zdążyłam zasnąć. Do pokoju zajrzała Iga. Mamo, śpisz? Nie, odpowiedziałam zła, że znowu ktoś coś ode mnie chce. Musisz coś zobaczyć. Iga położyła laptopa na moich nogach. Na profil Rafała na fejsie. Zobacz, co on wstawił. Moim oczom ukazało się zdjęcie nagiej kobiety z niewybrednym opisem. Rafcio udostępnił jakiś profil, gdzie prezentowane były uroki damskiego ciała. Rafał! Ryknęłam. Rafał! Poprawiła po mnie Iga. Co chcecie? Idę spać. Rafcio odezwał się marudnie. Chodź do nas na chwilę, powiedziała Iga, otwierając drzwi do jego pokoju. Rafcio powłóczył noga za nogą, udając, że jest bardzo śpiący. Co jest? Co to jest? Zapytałam, pokazując otwarty komputer i jego profil na Facebooku. Fajna, nie? Rafał był najwyraźniej z siebie dumny. Dziecko, nie możesz wrzucać takich rzeczy na profil, za młody jesteś. Mamo, to jest tylko taka stronka. Synu, ale chyba dla dorosłych. Mamo, ale to jest piękne, powiedział mój syn rozmarzonym tonem. I miał rację, zdjęcie prezentowało piękną kobietę, a Rafał to dostrzegł. Witajcie hormony. Ułożyłam się ponownie do snu, gdy nadszedł SMS. Tęsknię. Były mąż znowu dawał o sobie znać. Ściszyłam telefon tak, aby dotarł do mnie jedynie dźwięk budzika. Jak ja bym chciała mieć zaczarowany koralik, jak Karolcia z książki, pomyślałam. Wtedy mogłabym zażyczyć sobie, aby wszyscy szurnięci ludzie zniknęli z mojego życia. A tu nic. Wariaci nadal są wśród nas.
Moi drodzy, na tym koniec ostatniego odcinka Całego życia z wariatami. Niebawem kolejna część, na której tytuł nie mam pomysłu, zatem może mi coś podpowiecie. Jaki tytuł powinna nosić kolejna część tej opowieści? Napiszcie w komentarzach. Dziękuję za wysłuchanie. Zapraszam do komentowania jak najbardziej, do subskrybowania kanału również i mam nadzieję do usłyszenia. Pa, pa.